Siemanko wszystkim, z tej strony Funny Games Guy. Yy, I witam w moim odcinku informacyjnym. Yy, Z tego chciałbym wam powiedzieć, że powracam do nagrywania filmów, bo z tego co widzę, to ostatni mój film, który został dodany, yy, został dodany po prostu pół roku temu. I dla mnie to jest trochę dziwne. No, pierwszy film dziesięć miesięcy temu, czyli prawie rok temu. I chciałbym powiedzieć, że powracam do nagrywania, bo miałem e, niemało problemów. A teraz już rozwiązałem te problemy, więc mogę powrócić spokojnie. Mm. I tak, i chciałbym was zaprosić jeszcze do odwiedzania mojej, mojego fan, fanpage'a na Facebooku. Link do tego fanpage'a będzie w opisie. E, cóż, mam mało widzów. To prawda, ale chciałem coś takiego założyć. E, więc no, nie będę tutaj przedłużać więcej tego audiologa, informacyjnego odcinka. E, I dziękuję tym, którzy mm, subskrybują mnie dalej przez ten czas, kiedy mnie nie było. Więc trzymajcie się, na razie, cześć.